Szanowni Państwo, kochane gdańszczanki, kochani gdańszczanie, pomorzanki, pomorzanie, ale także wszyscy ci, którzy lubicie nasze miasto, kochacie Pomorze i jesteście tu chociażby przejazdem po to, by, żeby zwiedzać, po to, żeby zwiedzać nasze miasto. Dzisiaj, ósmego maja, z jednej strony rocznica zakończenia drugiej wojny światowej, a jutro, poniedziałek, dziewiątego maja, Święto Europy, o którym przed chwilą tak pięknie pan nam powiedział. Kiedy dzisiaj patrzę na was, dzierżących flagi żółto-niebieskie, flagi ukraińskie, niebiesko-żółte i tak samo niebiesko-żółte flagi unijne, to widać, że te dwie flagi mają wiele wspólnego. Myślę, że dzisiaj w naszych sercach z niepokojem od prawie trzech miesięcy patrzymy na to, co dzieje się tuż za naszą granicą. Przecież przeżywamy tę napaść Putina na Ukrainę w naszych domach, wspierając, tak jak umiemy najlepiej, braci i siostry Ukraińców. Ale myślę, że symbolicznie, właśnie wtedy, kiedy te dwie rocznice się łączą. Z jednej strony rocznica zakończenia drugiej wojny światowej, wielkiej tragedii, której odpowiedzią, odpowiedzią na którą właśnie było powstanie Unii Europejskiej. Unii Europejskiej, dla której najwyższą wartością jest pilnowanie pokoju, wzajemnego bezpieczeństwa, ale od kilku lat Unia Europejska ma także piękne hasło: zjednoczeni w różnorodności. I myślę, że kiedy rozejrzycie się w koło i zobaczycie, jak jesteśmy różni, a z drugiej strony, jak możemy być razem, to okazuje się, że my już dzisiaj w Polsce od osiemnastu lat, będąc członkami Unii Europejskiej, to hasło realizujemy w praktyce. Oczywiście Unia Europejska to także zmieniający się świat wkoło. Myślę, że nikt z was nie będzie miał żadnego problemu, żeby wymienić chociażby jedną inwestycję, która powstała dzięki wsparciu pieniędzy z Unii Europejskiej w pobliżu jego domu. U nas przecież to chociażby Europejskie Centrum Solidarności, tunel pod Martwą Wisłą, czy wreszcie nowa linia tramwajowa w Nowej Warszawskiej, która, która do końca tego roku powstanie. Tylko kiedy myślimy o Unii Europejskiej, to owszem, możemy mieć przed oczyma te inwestycje, które są szalenie ważne, ale to przede wszystkim wspólnota wartości. Wartości ludzi ceniących pokój, demokrację, wolność, praworządność, prawa człowieka, godność człowieka. I dzisiaj cieszę się, że wspólnie odśpiewamy razem z chórem, z którego jesteśmy w Gdańsku bardzo, bardzo dumni. Odśpiewamy trzy hymny.
żeby właśnie się połączyć w tej wspólnocie wartości. Bardzo cieszę się, że z nami są dzisiaj także panie posłanki, pani Małgorzata Chmiel i pani Henryka Krzywonos-Strycharska. Mam nadzieję, że też dwa zdania do nas, do nas powiedzą. Witamy także bardzo serdecznie Andrzeja Stelmasiewicza, radnego miasta Gdańska z Wszystko dla Gdańska i przewodniczącego Komisji Kultury.
Bardzo dziękuję i proszę o zabranie głosu panią Małgorzatę Chmiel.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa wszystkich. Jak to się cieszę, że tylu z nas jest w tak ważnym dniu. Świętujemy Święto Europy, czyli od osiemnastu lat cieszymy się, że znaleźliśmy się w tym gronie. Nie muszę Państwu mówić tu zgromadzonym, jak to ważne jest, zwłaszcza w chwili obecnej, obecnego zagrożenia. Mamy tutaj wiele flag również ukraińskich i to dzisiejsze święto, to nasze świętowanie jest również pokazaniem poparcia dla Ukraińców, którzy tak dzielnie walczą. Dziękuję jeszcze raz i wszystkiego najlepszego w tym pięknym święcie, radosnym święcie Europy.
I bardzo... Dobrze. E, bardzo dziękuję. A e, teraz oddam głos naszej wspaniałej kapeli Gedanensis e, i pani Agnieszce Franków-Żelazny, bez których dzisiejsze wydarzenie nie mogłoby się odbyć. Dlatego pani Agnieszko, przekazuję głos.
Dzień dobry Państwu. To dla nas wielka przyjemność móc wspólnie wykonać trzy ważne hymny. Plan jest następujący. Nie ma żadnego wykonania bez próby. Dlatego zapraszamy Państwa do następującej kolejności zdarzeń. Najpierw zaśpiewa-, zaśpiewamy sobie dwa hymny, bo myślę, że hymn polski nie, nie, nie potrzebujemy ćwiczyć, aby się oswoić. Państwo wszyscy mają teksty. Mam nadzieję, każdy zaopatrzył się w rozdawane przez wolontariuszy kartki. Zaśpiewamy sobie w odwrotnej kolejności niż nastąpi to na koniec. Zacznie, zaczniemy ćwiczyć od hymnu Europy, potem zaśpiewamy hymn Ukrainy, a na koniec do, informacja dla wszystkich, którzy chcieliby rejestrować nasze wspólne wykonanie. Kiedy powiem, że teraz już jest wersja koncertowa, to zaczniemy od hymnu Polski, następnie hymn Ukrainy i wszyscy jesteśmy w Europie, a więc hymnem Europy koncert nasz zakończymy z Państwem. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że do kapeli Gedanensis, która tutaj za moimi plecami stoi, dołączyli przedstawiciele dwóch gdańskich zespołów i bardzo serdecznie ich witamy. Chór, przedstawiciele chóru pierwszego liceum muzykalowe, pierwszego liceum ogólnokształcącego w Gdańsku. Witamy młodzież naszą. I przedstawiciele Towarzystwa Śpiewaczego imienia Karola Szymanowskiego w Gdańsku. Witamy panów również bardzo, bardzo serdecznie. I zapraszamy, proszę popatrzeć na pierwszą stronę kartki, Oda do radości w tłumaczeniu na język polski. I zaczynamy główną melodię, myślę, że wszyscy znamy. As, as.
Zabieram mikrofon działkowy i daję go do tekstu.
To troszkę niżej dajmy. Ora, o radości. Raz, dwa, trzy. O radości
Bogów kwiecie elizejskich Święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór.
Śmiało wszyscy. Jasność
Twoja wszystko zaćmi, złączy co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój
Powtarzamy refren. Jasność
Twoja wszystko zaćmi, złączy co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Ja myślę, że tak. Pierwsza zwrotka to była tak na pięćdziesiąt procent Państwa możliwości. Teraz druga zwrotka co najmniej na siedemdziesiąt pięć procent, żebyśmy w trzeciej osiągnęli sto procent naszych możliwości, dobrze? Ja jestem przekonana, że ta piękna akustyka między kamienicami nam pomoże, więc nie oszczędzajmy się, dobrze? Druga zwrotka. Patrz, patrz, wielkie słońce światłem. Raz, dwa, trzy. Patrz, patrz,
wielkie słońce światłem biegnie, sypiąc złote skry.
Świetnie!
Jak zwycięzca i bohater, biegnij, bracie, taki ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość
Powtarzamy refren. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś chodzimy, wstępujemy na radości złoty świat. No coś pięknego, jak ktoś mi powie, że ktoś nie ma słuchu albo głosu, to zupełnie nie, nie uwierzę. Proszę Państwa, trzecia zwrotka, dwadzieścia pięć procent jeszcze więcej, czyli dołączają się ci, którzy jeszcze się nie włączyli, a ci, którzy śpiewali, już śpiewali, to jeszcze śmielej. Trzecia zwrotka. Ona w sercu, w zbożu, w śpiewie. Raz, dwa, trzy. Ona w sercu, w zbożu, w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, w niej największy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy. I refren jeszcze raz. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. No coś pięknego, proszę Państwa. Muszę powiedzieć, że to śpiewanie to jest tak trochę zamiast na przykład ciastka do kawy, bo endorfiny się podnoszą równo, równie mocno, więc cudownie, cudowny poranek. Teraz hymn Ukrainy. Mają go Państwo na ostatniej stronie, o ile dobrze pamiętam. I tutaj już jest nieco bardziej skomplikowana sprawa, bo musimy się zapoznać z tekstem. Ale zrobimy to łącznie z melodią, ponieważ tak się nam dużo łatwiej uczy, więc zapraszam do zapoznania się z melodią i zaśpiewania tej jednej zwrotki hymnu. Raz, dwa, trzy.
Wszelki, jak rosa na słońcu, zapanujem i my, bracia, u swojej storonci. Duszy тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Powtórka refrenu, duszy.
Duszy тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Fantastycznie. Drodzy Państwo, myślę, że próba powiodła się doskonale, a zakładając w świecie zawodowym, że koncert zawsze wypada lepiej, to trochę się aż boję w pozytywny sposób pomyśleć, jaka teraz będzie moc. Proszę Państwa, zaczynamy wersję koncertową. Można nagrywać cztery zwrotki hymnu Polski. Cztery zwrotki. Umiemy, świetnie. Bardzo, bardzo to, to cieszy. Trzy zwrotki, przepraszam, jedna zwrotka hymnu Ukrainy i trzy zwrotki hymnu Europy. To, proszę Państwa, do hymnu. Jeszcze bo taka melodia, tak?
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za
Raz, dwa, trzy.
I hymn Europy pełną piersią, trzy zwrotki. O radości. Raz, dwa, trzy.
O radości iskro Bogów, świecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca i bohater, biegnij, bracie, tam i ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Radość tryska z piersi ziemi, radość
Brawo, drodzy Państwo! Wielki chór zgromadzony w Gdańsku pod wodzą Cappelli Gedanensis, chórów ro, y, muzykalowe i Towarzystwa Śpiewaczego imienia Karola Szymanowskiego w Gdańsku. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli, śpiewającej przede wszystkim.
Szanowni Państwo, pani Agnieszka kazała nam śpiewać, ale przyznam, że kiedy kapela zaczęła śpiewać, to mnie się gardło ścisnęło i ciarki wystąpiły na całym ciele, było ciężko. Dziękuję Państwu serdecznie za obecność. Życzę pięknej i spokojnej niedzieli, a już za kilka minut o godzinie trzynastej zapraszam serdecznie na Marsz Pokoju dla Ukrainy, który odbędzie się w tym samym miejscu. Dziękuję i takie drobne życzenie dla nas wszystkich. Hasłem przewodnim Unii Europejskiej jest zjednoczeni w różnorodności. Dlatego życzę nam tego, żeby to hasło było naszym hasłem przewodnim nie tylko od święta, ale i na co dzień, bo będzie nam się po prostu wszystkim żyło lepiej. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.